Witam wszystkich serdecznie. Zapraszam na następne zlecenie wiedźmińskie. Już niedużo tego zostało. A zróbmy skrzekacza. Porozmawiaj ze zleceniodawcą. pięćset metrów. Gdzie on jest? Pamiętne miejsce. Fort Barona. Ciesław?
Pokraka!
Ciesław.
Czego tu?
Uważaj na siebie, dziewko.
Witaj.
No.
No i?
Podobno grasuje tu potwór, którego nazywacie skrzekaczem.
Ano grasuje, krowy i kozy porywa, ale jak człek mu wejdzie w drogę, to też nie pogardzi. Borzuj, co u dziedzica przy polowaniach robił, powiedział, że dość tego i on bestyję przegoni.
Oho.
Wziął siekierkę, zasadził się na skrzekacza za fosą od strony pól i tam go znaleźli. Flaki miał po gałęziach rozciągnięte jak babie lato. Pół dnia go zbieraliśmy do grobu.
Wiem, że czasy ciężkie, ale musisz sypnąć więcej grosza.
trzysta dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt i będzie git.
Tyle to mogę dołożyć. W końcu nadstawiacie za nas karku.
Najwyższa pora, żeby tym skrzekaczem zajął się zawodowiec. Kto mi powie o nim coś więcej?
A może Szymko, to syn Borzuja, tego co zginął. On poczwarę widział na własne oczy, tylko z nim ciężko idzie gadać. Jeszcze ojca nie odżałował.
Rozumiem. Gdzie go znajdę?
Kręci się po moim obejściu. Matka go dawno obumarła, teraz ojca stracił, to go przygarnę.
Jak nie piorun, to co? Kto by się odważył baronowi Stajnie podpalił. Ja słyszałem, że barona krew zalała i krew to się
Możemy porozmawiać?
Zostaw mnie!
Spokojnie, ja
Zostaw, mówię!
chcę pomścić twojego ojca, ale żeby to zrobić, muszę wiedzieć, co go zabiło.
Skrzekun go zabił. Nie słyszałeś?
To mi nic nie mówi. Musisz mi opisać, jak wyglądał.
Coś niby kogut, tyle że duży i z ogonem jak u jaszczurki. I ja, ja słyszę, że nasz burek w lesie ujada. Biegnę zobaczyć, co się dzieje. Patrzę, a tu tatka w krzakach leży. W brzuchu ma dziurę. I, i jęczy, i krzyczy. Chciałem pomóc, ale jak? Jak?
Uspokoimy go troszkę.
Spokojnie, spokojnie.
Bywaj, mały.
No i wyleczyliśmy chłopaka z depresji. A teraz lecimy na honor.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
Będzie to szybkie zleconko. Ciach, ciach, ciach. Po potworku. Hajsik szybko, łatwo zarobiony. Zbadaj miejsce ataku. Jest.
Cały pysk ma we krwi, nie poddał się bez walki. Ślady stają się nieregularne. Potwór się słaniał, pewnie był ranny. Krew. Krew potwora.
No i gdzie poszedł? Gdzie mamy ostatni ślad? Aha. Tutaj. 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 No już chyba wiadomo, gdzie nasz potworek będzie. Idziemy do chatki. Są ślady, dobra, są, jest. Pięknie, jest. Do góry teraz pewnie. Nie, na dół.
Tropy prowadzą do jaskini. Kuroliszek. Dźwięk dochodzi z góry. Zaszył się w pieczarze i nie wyłazi, ale petarda powinna go wykurzyć.
Kurczę, jak go tutaj... Petardę powiadacie, tak?
Pewnie wyleciał na zewnątrz innym wyjściem. Trzeba go dopaść, zanim ucieknie.
No to już go dopadamy. Geralt, wyjmuj miecz.
Tam jest. Już mi się nie wymknie.
Lądu. Kurczę. No jak to? Żyjesz jeszcze? Krasnoludzki topór, unikat. Dobra, tnij, Geralt. I wracamy po nagrodę. Płotka!
No!
Wolniej, Płotka.
Dzień dobry panu. A, jaracie sobie, to sobie jaraj.
No, kto jeszcze się ściga?
Dalej!
To sobie jarajcie.
Ty! Ty!
Co ty? No i mamy koniec zadania.
Witaj.
No.
Co no?
Nie musicie się już martwić skrzekaczem.
Dziękuję, mistrzu Wiedźminie. Proszę. Wasza nagroda niewiele, ale jak mówią, ziarko do ziarka.
A, damy chłopakowi.
Zachowaj te pieniądze. Wziąłeś sierotę pod dach. Złoto przyda ci się bardziej niż mi.
A mówią, że Wiedźmin nie człek, że uczuć nie zna. Dziękuję. Z całego serca.
No i to by było wykonane zadanie. Zadanie, zlecenie, skrzekacz. Tak więc. Wszystkich i do następnego, może ciekawszego zadania. Pozdrawiam, hej!